Dzień dobry. Dzisiaj będzie o zespole, który dosyć często gości na kanale, ale gości na nim często, bo ja bardzo szanuję ludzi, którzy go tworzą oraz lubię po prostu twórczość tego zespołu. Zapraszam. Tak, zespół, który ma różne oblicza, zespół, który, ale przede wszystkim jego podstawowym obliczem jest totalne podziemie. Zespół, którego nazwa sprawiła mi ostatnio sporo problemów i zostałem nawet poprawiony w komentarzach i bardzo dobrze. Nazwa jest niemiecka i ja zawsze sobie mówiłem Vermisst. Vermisst, Vermisst załatwione i wszystko pięknie, Vermisst, super, dzięki. No ale zostałem poprawiony i bardzo za to dziękuję, bo to zawsze lekcja. Wyciągnąłem wnioski. Odpaliłem sobie tłumacza na Google i dźwiękową wersję tego słowa. Słuchałem tego bodajże z 50-60 razy i pewnie dalej to schrzanię, ale brzmi to mniej więcej tak jak to, co teraz powiem, czyli Vermisst. Vermisst, Vermisst. O, dziękuję. Tak, Vermisst. Więc Vermisst wydał nową płytę Damned Temples Spirits, czyli duchy przeklętych świątyń, potępionych świątyń, no nieistotne. Vermisst, Damned Temples Spirits. Przede wszystkim płyta fajnie wygląda, bo wygląda tak. Tak, jest na niej cmentarz, jak widać. Cmentarz w zimowej scenerii. W środku są teksty. Wydaniem zajęła się Hell is Here Production. Tak dobrze mówię? Tak. Hell is Here Production. Można to kupić bez problemu w sieci. Polecam to uczynić, bo chyba materiału w digitalu całego nie znajdziecie, aczkolwiek nie dam sobie teraz za to ręki obciąć, bo może być tak, że w następnym filmie byłbym już jednorękim.
Debilem. No, ale wracając do Vermisst i Damned Temples Spirits, tak czy siak, nawet jeśli to oczywiście jest w internecie, to i tak warto to kupić, bo to jest chyba najlepszy krążek Vermisst. Nawet nie chyba, ale na pewno, moi drodzy, gdyż tutaj zespół poszedł w ogóle w innym kierunku trochę niż szedł do tej pory. To znaczy zespół nadal sobie siedzi w black metalu podziemnym bardzo, ale właśnie powiedziałem w black metalu, a czy ta płyta tak naprawdę jest black metalowa? No teoretycznie jest black metalowa. Spełnia większość warunków black metalowej płyty, a w zasadzie wszystkie, ale tak naprawdę wcale do końca black metalowa według mnie nie jest. Vermisst znany jest z tego, że tym, którzy go znają oczywiście, znany jest z tego, że gdzieś tam sobie na tych płytach czasami potrafi zagrać inaczej. To też jest troszkę związane z jakimiś tam składowymi zmianami, tak jak w przypadku tego splitu, o którym ostatnio mówiłem z Francuzami. Już nie pamiętam tej francuskiej nazwy, znaczy pamiętam, ale nie chcę jej schrzanić, więc wiecie, ale ona jest tutaj na kanale, nie? Tam na przykład był tylko Belat, no i to też wszystko brzmiało trochę inaczej, ale też na poprzednich wydawnictwach <clears throat> też różniły się na przykład wokalistami. No tutaj mamy ten podstawowy skład, klasyczny skład już teraz Vermisst, czyli Worgast, Belat i Kryptus. I to, co zrobili, to jest tak naprawdę muzyka grozy i horroru, ale wcale niekoniecznie black metalowa. Jest bardzo dużo przestrzeni w tej muzyce i bardzo dużo powietrza, a zarazem atmosfera jest niesamowicie gęsta i duszna, niesamowicie właśnie taka, wiecie, straszna, przerażająca. To taki trochę spacer po ciemnych zakamarkach, ciemnych lochach, ciemnym lesie, ciemnych kryptach, ale spacer z gęsią skórką na karku. To nie jest tak, że w tych lochach się czujemy pewnie jak u siebie w domu i jest wszystko fajnie, bo znamy ten temat i w ogóle nic nam tutaj nie podskoczy i nic nas nie ruszy, bo to jest nasze środowisko. Tak, to niby jest nasze środowisko, ale tutaj ta atmosfera grozy jest na tyle mocna, że tak naprawdę nawet nie czujemy się tutaj do końca pewnie. To jest tak troszkę, że idziemy w nieznane. Okej, po jakimś czasie możemy się oswoić z tym, co Vermisst nam tutaj proponuje, bo ta płyta jest dosyć jednorodna i ona siedzi w tym swoim klimacie od początku do końca, jest mu wierna i świetnie w nim się czuje. Dzięki temu cały ten album jest bardzo Zajmujący, tak bym to nazwał. On nie nudzi, on gdzieś tam wciąga, on czaruje swoją grozą, swoim urokiem. To jest muzyka na pewno wymagająca uwagi i wymagająca pewnego rodzaju skupienia, oddania się tej muzyce, poświęcenia jej uwagi, bo na pewno nie jest to płyta do, nie wiem, zmywania naczyń, czy ścierania kurzy, czy nie wiem, czytania książki, bo tak naprawdę no, nie będziecie ani czytali książki, ani słuchali muzyki. Bo to na pewno jest album, który żeby gdzieś tam rozsmakować się w nim w pełni, to trzeba mu troszkę jednak poświęcić siebie, wejść w ten świat, ruszyć w tą podróż, którą nam Vermisst proponuje, Vermisst, przepraszam, cholera. I wtedy tak naprawdę możemy to docenić. To jest album złożony z 8 kompozycji, on wcale nie jest taki bardzo krótki, bo on też swoje trwa. Gdzieś tu miałem chyba napisane, albo nie miałem, nie wiem. No, mam 40 minut, 40 minut, więc teoretycznie też nie jest takie super długie dzieło, ale jednak te 40 minut to jest taki wymagający dosyć czas. I dlatego też uważam, że jest to najlepszy album Vermisst, bo jest on chyba taki najbardziej spójny, taki najbardziej wiedzący, czego chce. Tak jakby tutaj po prostu zespół najlepiej według mnie wiedział, czego chce, co chce osiągnąć i to osiąga. Tak sądzę, no bo oczywiście nie mogę powiedzieć, że wiem, co chciał osiągnąć, tak jak ci wspaniali komentatorzy telewizyjni, którzy w trakcie meczu twierdzą, że tak, tutaj widać, że zespół realizuje założenia taktyczne trenera. Ale skąd on może wiedzieć, jakie założenia taktyczne miał trener? No więc ja też nie wiem do końca, jakie założenia miał tutaj zespół przed nagraniem tego albumu. Ale jeśli jego założeniem było stworzenie krążka pełnego grozy, horroru, nocy, ciemności, lasu, i teoretycznie to są wszystko rzeczy, które w black metalu są normalne, ale tutaj właśnie tak jak mówię, to jest to, że to wszystko nie jest oswojone, nie jest do końca nasze, tylko nadal wywołuje strach i potrafi przerazić. To tak, to się zespołowi bardzo udało. Wokale na przykład. Wokale Morghasta są w ogóle bardzo ciekawe, bo tak naprawdę one nie do końca są black metalowymi wokalami, które normalnie znamy, które krzyczą, gdzieś tam drą gardło i tak dalej. To może dziwnie zabrzmi, ale ja bym tutaj określił te wokale takim, wiecie, nawiedzonym, głośniejszym szeptem. Coś w ten deseń, bo to naprawdę nie jest taki scream black metalowy, wiecie. Dlatego to jest naprawdę dosyć ciekawe i fajnie zagrane. No i niekwestionowanym hitem tutaj jest piąty numer, moi drodzy, bo piąty numer to tak naprawdę jest post-punk, new wave. No post-punk na pewno, no to jest i trochę gotyk oczywiście też. Takie trochę Sisters of Mercy spotykające, nie wiem, Fields of Nephilim i może siekierę jeszcze. Postpunkową już tą siekierę oczywiście.
W motoryce przynajmniej. Bardzo ciekawie to jest zagrany kawałek. Jest tylko jeden tutaj taki. No ale to już w ogóle trudno powiedzieć, żeby to była black metalowa kompozycja. Natomiast na pewno jest zagrana, jest świetna, po prostu super się tego słucha. Do tego te wokale Worgasta, no naprawdę ekstra. Bardzo fajny temat. I o dziwo wpisuje się świetnie ten numer w całą płytę. Nie rozbija jej spójności, nie rozbija jej klimatu, atmosfery i tak dalej, więc wszystko to do siebie pasuje. Tak więc no cóż, no polecam Wam ten Vermisst bardzo mocno, bo to jest naprawdę świetny album. Wiem, że nie jest to zespół z pierwszych stron gazet, ale tym bardziej właśnie polecam takie kapele jak ten zespół, bo to są po prostu rzeczy, które łatwo ominąć, a głupio byłoby je ominąć, bo warto posłuchać naprawdę Vermissta. Polecam jeszcze raz. I to chyba tyle. No. Vermisst, Damned Temples Spirits. Do następnego.